Przywiozłem węża z podróży. Dzisiaj chciałem wam troszeczkę podziękować, ale zanim powiem, za co wam dziękuję, to co czołóweczka. A, pierwsze podziękowanie za subskrypcję. No to lecimy z tematem. Bang! No to hej, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, witajcie Wujas Porada na kanale Wujka Porady. No to za co te podziękowania? No w ogóle przede wszystkim zanim zacznę dziękować, to powiem wam szczerze, że byłem bardzo mile zaskoczony w ogóle tak dużym zainteresowaniem tym wyjazdem Wujasa Porady na ten, do tej Tanzanii, bo przecież takich podróży już i na Zanzibar, i do Azji, i do Wietnamu, a tak naprawdę robiłem bardzo dużo i gdzieś tam wstawiałem też takie filmy. E, a teraz wow, bardzo mnie to zszokowało, że was to interesuje. No za co chciałem wam podziękować? A po pierwsze chciałem wam podziękować za super zajebiste słowa, że wow, że fajnie, że Wujas nadaje, że się tym dzielisz, że was to interesuje, że jest to dla was ciekawe. Czyli w cudzysłowie zrobiłem sobie taki, podbiłem, jak ja to mówię, bębenek, a po mojemu jeszcze mówiłem sobie, że sobie, sobie zrobiłem gałkę. To jest takie bardziej wujeko-paradowe. To za to chciałem wam podziękować oczywiście, ale też chciałem podziękować dla tych wszystkich osób, które pisały, że takie komentarze na tych live'ach, czy też na YouTubie, że... Aha, no oczywiście, jeśli ktoś jest tylko z YouTube'a, to zapraszam na fanpage Wujka Porady, tam też są live'y. Chciałem podziękować za takie komentarze też, typu na cholerę tą czarną to przeprowadzacie, nie jest potrzebny kolejny czarnuch w Polsce. Wiecie, dlaczego też dziękuję za tego typu komentarze? Dlatego, że to pokazuje mi, jakim już nie chciałbym być człowiekiem. Pokazuje mi też, jak ciężko się żyje, moim zdaniem, mając takie gówno w głowie, no bo jeśli ktoś ma potrzebę obrażania innych ludzi, dlatego z powodu innego koloru skóry, jeśli ktoś ma potrzebę obrażania innych ludzi z powodu dlatego, że ktoś postępuje inaczej, to myślę, że no coś tam jest bardzo ciężkiego i tak naprawdę, no mówię, tak jak mówię, dziękuję wam za te wszystkie komentarze, za te umownie nazwijmy pozytywne i taki super, hiper odbiór, ale też dziękuję właśnie za tego typu zwrotki, bo tak naprawdę to pokazuje, że świat jest różny. Dzisiaj właśnie nie chcę mówić, że coś jest dobre, coś jest złe. To Zeus chyba śpiewa, że światło nie istnieje bez mroku. <laughs> Dokładnie, światło nie istnieje bez mroku. To jest całość. Tak samo te wasze wszystkie komentarze nie miałyby sensu, gdybym wszyscy mówili, wow, Wujas, jaki ty jest zajebisty, kurde, i cholera, co tam jeszcze. I tak samo nie miałyby sensu, gdyby wszyscy mówili, Wujas, jaki ty jesteś popierdolony, masz niezadbaną brodę, jesteś gruby, kurde, a i w ogóle jeszcze czarnuchów ściągasz do Polski. A nie miałoby to kompletnie sensu.
Także jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania, że byliście w tej tanzańskiej przygody, przygodzie ze mną, z Wujasem. No wujas szykuje kolejne wyjazdy. Teraz ruszamy za już niecały miesiąc, bo ósmego, szóstego października ruszamy w Bieszczady. Może jeszcze jakiś wyjazd w tym roku, ale to mówię, to podejrzewam, że będzie bardzo wielki spontan. Myślę, że jednak w początku stycznia zrobię wyjazd do tej Tanzanii, czyli tam w okolicy tego Kilimandżaro, trochę tej bardziej zielonej Tanzanii, a potem chwilę na, na Zanzibar. To już będzie taki wyjazd typowy dla ludków, które chcą z nami jechać. Jeśli jesteś zainteresowany wyjazdem w ekipie Wujka Porady, to oczywiście pisz. Lub, o, przepraszam, zjadłem kebaba, <laughs> tak, pindalam teraz kepsy, kurde. Jem polskie jedzenie. Polskie jedzenie kebab, kurde, Jezu, co ja gadam, wow. <laughs> Dobra, chyba muszę już kończyć, bo zaczyna się coraz robić grubiej. Więc jeszcze raz dzięki, że tu jesteś, za wsparcie, wsparcie kanału, czyli za lajkowanie, komentowanie, za subskrypcję, ale też takie fizyczne wsparcie, czyli jest tam przycisk wesprzyj i można wpłacać jakieś pieniążki właśnie na tego wsparcie, żeby to w ogóle jakoś funkcjonowało. To co? Buziaki, kocham was bardzo. Dziękuję, że tutaj jesteście.